Ostatnie spotkanie siódmej kolejki FOGO Futsal Ekstraklasy pomiędzy Red Dragons Pniewy a We-Met Kamienica Królewska. Goście We-Met Kamienica Królewska w bramce z numerem pierwszym Jarosław Morykiszka, dwójka kapitan zespołu Mateusz Madziąg, szesnaście Brian Mera, siedem Milinton Tijerino, trzydzieści siedem Dominik Ostrak. Red Dragons Pniewy, czyli gospodarzy. I w bramce z numerem czwartym Łukasz Błaszczyk, osiem Hubert Klatkiewicz, piętnaście Oliver Siuda, trzynaście Patryk Hoły, dwadzieścia trzy kapitan zespołu Piotr Błaszczyk jako najbardziej wysunięty. Piętą odgrywa piłkę do partnera zespołu, Krajewski teraz, tam się nie udało to rozegrać, no Jankowski dobrze rozgrywa do prawej strony. Próba zmiany kierunku piłki. Tak, nic z tego nie wyszło. Teraz Jankowski, ależ piękna bramka! No ależ to zrobił, lekko dziubnął piłkę lewym, lewą nogą nad Łukaszem Błaszczykiem. Tak też jest uderzenie, ale nie ma bramki. Jeszcze dobitka, jeszcze jedna interwencja Jakuba Kornata. Madziąg będzie strzelał, nie, jednak podaje, ale nie ma bramki. Błaszczyk teraz wybija, ale za słabo i wciąż jeszcze w ataku będzie drużyna Wemetu. Jakub Kornat jeszcze jakieś tam sugestie daje swoim partnerom, jak mają się tu ustawić, ależ teraz ponownie fantastyczna interwencja. No i już teraz mają szansę zawodnicy Wemetu, ale gdzieś ta piłka zgubiona przez Jankowskiego. Dobre przejście Weserlinga, jeszcze jednego rywala, dobrze rozegrał i będzie dwa zero, musi być poprzeczka! Ale szczerze przyznam, że drużyna Wemetu mogłaby się tu pokusić o... Ależ uderzenie teraz, no zaskoczył chyba wszystkich Álvaro Caminero. Ja sam nie spodziewałem się, że on będzie to rozgrywać strzałem. Freitas próbuje tam rozegrać tą piłkę, uderzenie, ależ bomba. Tijerino przejmuje piłkę, no i niedokładnie podaje. No właśnie ta niedokładność, bardzo dużo tych niedokładnych zagrań. Kosteczki teraz leży na parkiecie, ale też moim zdaniem nie było tam przewinienia, natomiast szansa Madziąg jeszcze rozgrywa, ależ jak to nie wpadło. Klatkiewicz, Klatkiewicz w indywidualnej akcji, jeszcze piłkę gdzieś tam przejmują gospodarze. Błaszczyk próbował zagrać się przed to pole bramkowe, no i We M T z kontratakiem, jest Tijerino po prawej stronie i mamy bramkę, Freitas dwa do jednego, no szybko utwierają Nam strzelanie w tej drugiej połowie, konkretnie Hugo Freitas. Tym razem Westerling z linii bocznej będzie wznawiał grę. Uderzenie znowu potężne i ależ bramka! W końcu do trzech razy sztuka, jak to się mówi. I za trzecim razem Ołeksandr Bondar. Pięknym uderzeniem, to dwie minuty i dwie bramki. Na to liczyliśmy i to dostaliśmy. Tutaj Álvaro Caminero nie dał się oszukać. Teraz Caminero, potężne uderzenie obok bramki. Caminero z prawej strony. No ale nie ma przestrzeni do tego, żeby podać. Znalazł jednak uderzenie, no i świetna interwencja Kornata. Kagniewski lewą stroną, Kagniewski dobrze oszukał rywala, lewą nogą strzał, ale znowu blisko. Jankowski, uderzenie i bramka! No i tak to się robi w Wemecie Kamienica Królewska. No i teraz będzie szansa ponownie dla Wemetu. Jankowski już jest obok bramkarza, ale świetne wyjście Błaszczyka, uniemożliwiające akcję. Tymczasem Kostecki. Ale Red Dragon stara się wrócić do rywalizacji. Kostecki no minął się z piłką. Kagniewski, koło niego Rybicki. Ponownie Caminero, dobrze podał do Siudy, Siuda, ależ uderzenie jednak broni to wszystko jeszcze. Kornat, ponownie Siuda, no gdzieś się może uderzenie, może ta piła gdzieś się odbije. Caminero, Siuda już raz uderzył, jest Kostecki, próbował zagrania do Hołego, ależ blisko było i znowu zabrakło. Próbują rozciągnąć te szyki defensywne Wemetu, by gdzieś zagrać to penetrujące podanie. Siuda, Kostecki i teraz bramka! cztery do dwóch. Udało się w końcu, tylko pytanie, czy to bezpośrednio Kostecki, czy też Hoły. Wszyscy zgromadzeni na połowie Wemetu. Hoły. Próba strzelenia, no i teraz będzie szansa. Tijerino i mamy bramkę! Piąty gol Wemetu. Tijerino. Wyższy pressing, Jankowski przejmuje piłkę, jeszcze Maciąg odgrywa do Tijerino. Jest Jankowski, Maciąg, ale nie trafia. No to powinna też być bramka. Lepiej się przyłożyć do tego uderzenia. Bondar do Jankowskiego. Jankowski osamotniony, no ależ jakże blisko było. Błaszyk do Kagniewskiego. Znowu Błaszyk. Ale znowu strata, no i jest szansa. Jest teraz Freitas i mamy sześć do dwóch. <laughs> No szczerze przyznam, takie no zachowanie Różnie odbierane przy tym strzelonym bramce, bo zatrzymał się. Mamy teraz jeszcze powtórkę. Błaszczyk, no nie trafił w piłkę. Przejął to Freitas, dostał od kolegi podanie. Zatrzymał się przed bramką. Cały czas do końca walczy o to, żeby tutaj jeszcze coś uzyskać w tym meczu, mimo że, no umówmy się, no ale szanse są nikłe. Teraz Siuda dobrze tą piłkę odebrał. Kostecki i mamy bramkę! No teraz już nie ma wątpliwości, że to on jest strzelcem trzeciej, trzeciego gola dla Red Dragons Pniewy. Dosyć wysoka porażka gospodarzy. Red Dragons Pniewy ulega Wemetowi Kamienica Królewska trzy do sześciu, no ale ta druga połowa już zdecydowanie mogła nam się podobać. Podziękowanie dla jednych i drugich. Na pewno mamy takie dwa negatywne akcenty, ale o nich nie ma co mówić. Bramki dla Red Dragons Kostecki dwie i Caminero, natomiast dla Wemetu Tijerino, Bondar, Freitas dwukrotnie i Jankowski dwukrotnie.